Ryba, niewielki amur, branie po około 4 godzinach, może 5 od wywiezienia zestawu, także dosyć szybko, biorąc pod uwagę, że na wodzie nic się nie dzieje. A zaraz go Wam pokażę, tylko płuczę z piany, żeby się ładnie prezentował. O, taki amurek. Może z 7-8 kilo maksymalnie.
Siemaneczko, moi drodzy. Po Mariuszu oczywiście przyszła chwila na mnie. Piękny, piękny karp. Taki golasek, <laughs> można powiedzieć. Skusił się na oczywiście naszą tajną broń, którą przygotowaliśmy na to łowisko. Jesteśmy dopiero na łowisku od 6 godzin, a już mamy wyjęte 3 ryby, z czego jedna 20 plus. No ten myślę, że będzie miał gdzieś tak około 15 kg, za chwileczkę go zważymy. A ja zapraszam Was do obejrzenia dalszej części oczywiście naszego filmu. Do zobaczenia, siemanko, hej!
No to raczej mała ryba nie jest. Chyba że tak tu walczy.
Będzie duża. Będzie duża ryba.
Czemu? Dalej opłynął, wiesz? Musiał dalej go opłynąć, a nie już tu.
Jest duży. O, jest duży. Jest duży Maniuś. Dawaj, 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 daj go do góry trochę.
Spokojnie, powoli.
Jest krowa. Jest krowa, ci powiedziałem, jest krowa. Jest krowa, jest! Jest krowa.
Kurwa jest.
Aż klapka zgubiłem. Jest krowa, 20 ponad kilo. <laughs> Haha, pięknie.
Zajebiście.
Pięknie, patrz, aż mi klapek został, ty, czekaj.
Rzuciłem go tam na brzeg.
A, rzuciłeś go. Jest krowa.
Jest.
Maniek, warto było?
No pewnie, <laughs> nie spodziewałem.
Szybko, co?
6 godzin.
6 godzin, pięknie.
Jaka będzie.
20. O!
Jest, lekką fają.
Lekką fają 20 kilo. Pięknie.
Mamy drugą rybę zasiadki. 20 plus, 21 800. Taki kabanek. Wspaniała ryba. Trochę walki przy brzegu, wszedł w drugi zestaw. Jestem mega szczęśliwy. Zasiadka dopiero się zaczęła, a już jest świetnie.
Kolejna piękna ryba. Może przekroczy 20. Zaraz zobaczymy.
Taki nasz poranny dublecik.
Waga starowana. O.
Ile mamy?
No zaraz prawie jeszcze raz zaczepię może za te...
Siewierc.
Suwa się. Zaczepimy za ten uchwyt. Samemu jest trochę niewygodnie. O, i teraz będzie na pewno wszystko dobrze. No, niespokojny. Bardzo waleczny. Prawie 19.
18,5 kilo.
No,
18,5 kilo. Zadowolony łowca?
pewnie. Kolejna piękna ryba z tej zasiadki. Także parę zdjęć i do wody.
Taka pobudka, można powiedzieć przedpołudniowa, około 11, może ciut wcześniej. Piękny karp, 18,5 kg, delikatne branie, jak przystało na dużą rybę. Piękny, okrągły, gruby, jak widać pobierają na jesień, szukają zapasów na zimę.
Mariusz, jak tam zadowolony łowca?
No, piękna zasiadka naprawdę. Jak widać, większe ryby już ładnie biorą.
Czyli jednak stanowisko 2 nie jest takie najgorsze, jak jest pisane, co?
Dokładnie, na innych stanowiskach nie mają tyle brań co my. Także ryba zachowywać do tego dobra taktyka, można pięknie połowić.
To najważniejsze. No dobra, to co, wypuszczamy rybkę?
Puszczamy i działamy dalej.
Tak jest. Siemaneczko, moi drodzy. Taki 12-kilowy karpik. Jeszcze 4 przed nami, które za chwileczkę Wam pokażemy. Oczywiście na naszym filmie. To jest taki pierwszy z tych mniejszych rodzynków.
Po Amurze można powiedzieć, że miałeś o, środkowa. Kurczę. A to ta, co mówiłeś, że trzeba przewieźć.
Ma miesiąc, nie? No w sumie tak. Da radę to. Znaczy we wrześniu to najwyżej dobra, okej.
Dobra, może być. Słuchaj, no ja po prostu, wiesz, zrobiłem te lewki, ósemkę i tak dalej, żeby były tu już ta piosenka nie... Moi drodzy, tak jak obiecałem, to dopiero był początek. Tym razem piękny 15,5-kilowy karp, który oczywiście skusił się na nasze mega fajne przynęty, które przygotowaliśmy na tą właśnie zasiadkę. Wypuszczamy go do wody. Walka była naprawdę bardzo fajna. Piękny golasek. Piękne ubarwienie, jak widzicie. Więc wypuszczamy. Poszedł. Pięknie. Lecimy po kolejne ryby.
To ja będę podnosił swojego, jak ty już swojego będziesz miał na rękach, bo inaczej to nie ma sensu. Bo ten jest spokojny, a twój jest dziki. Potem na maksa w moją, a na maksa w twoją. Proszę, niech się uda.
Udało się podnieść ryby, bo które naprawdę moja wypoczęła, a Mariusza dopiero rybka, można powiedzieć, świeżo wyholowana.
Świeżo wyholowana.
Jesteśmy mega zadowoleni.
Dobra, ryby są ciężkie, o, już nie daje rady. Także wypuszczamy.
Dokładnie tak. Moi drodzy, rybki wypuszczamy i zapraszamy na dalszą część filmu. Nocka przed nami, mam nadzieję, że jeszcze większe, piękniejsze ryby będziemy mogli Wam pokazać. Do zobaczenia, na razie, siemka, hej.
Dokładnie, dokładnie, lecimy wypuszczać.
Na wstępie chciałbym Was bardzo przeprosić, gdyż przez to, że nie zabrałem mikrofonu z domu, dźwięk był bardzo słaby i nie nadawał się do publikacji. Zobaczcie, ponad 17-kilogramowy karp, waleczny, piękny z Nekielki, zdrowe, piękne ryby. Stanowisko numer 2.
No i oczywiście creme de la creme tej zasiadki, gdyż nie można przejść obojętnie obok tak pięknego, grubego karpia. Prawie 22 kg szczęścia, dokładnie 21 900 jesiennego, grubego karpia z łowiska Nekielka, stanowisko numer 2, bardzo rzadko uczęszczane przez wędkarzy. W roku 2021 wszystkim polecam, aby właśnie odwiedzili to stanowisko. Noc zbliżała się nieubłaganie. Byliśmy pełni nadziei, że właśnie ta ostatnia noc przyniesie nam jeszcze jakieś ryby. Konsekwentnie trzymaliśmy się taktyki, którą obraliśmy na początku zasiadki. W końcu to ona dała nam tak dużo brań przepięknych ryb. Niestety w nocy przyszło dużo ochłodzenie. Temperatura była bliska zeru lub nawet na minusie. Noc przespaliśmy bez żadnego brania. Aczkolwiek w głębi duszy cały czas czekaliśmy, że jednak centralka odezwie się i rozlegnie się piękny dźwięk. Niestety, tego wieczoru nie udało się złowić już żadnej ryby. Siemaneczko, moi drodzy. <laughs> Jak tam? My właśnie idziemy tutaj troszeczkę do sąsiadów. Zobaczymy, jak tam u nich się dzieje, bo słyszeliśmy, że na całej wodzie ogólnie nie jest zbyt dobrze. Jak na razie to właśnie nasze stanowisko, czyli stanowisko numer 2, naprawdę, naprawdę daje bardzo dużo ryb. Oczywiście zasiadka tutaj z Mariuszkiem. <laughs> Mivardi, Mivardi, Mivardi. Ja oczywiście na swoje kuleczki, ale moi drodzy, pamiętajcie, bo warto. Sądzę, że no widzicie, dwudziestki tutaj <laughs> Mariusz naprawdę robi robotę, więc i kulki Mivardi tak samo. Więc moi drodzy, bardzo polecam, polecam, jeszcze raz polecam.
Dokładnie. I wszystkie ryby z metrowej wody, płytko, kulki zrolowane na miksie. Te, które pokazywałem na ostatnim filmiku, zrobiły robotę. Do tego jakiś miks ziaren standardowo, jak zawsze.
Zaraz zadzwonię.
Dajemy radę, także zasiadka super udana.
Okej, zaraz zadzwonię.
Jeszcze doba przed nami, no ciut mniej niż doba, ale najlepsze godziny przed nami. Jest znacznie mniej brań niż wczoraj, więc liczymy, że będzie mniej ryb, ale będą to większe sztuki. Tak samo teraz, ten 21 900. Było długo cisza, 18,5 było ostatnio o 10, no i po kilku dobrych godzinach kolejna duża ryba, więc liczymy na kolejne branie pięknych kabanów, które już mają jesienne barwy, spasione brzuchy. Także trzymajcie kciuki, my jeszcze się przejdziemy i będziemy działać dalej.
Dokładnie tak. Zapraszamy, do zobaczenia. Siema!
Jeśli Wam się podobał nasz film, zostawcie komentarz, łapkę w górę, będzie nam naprawdę bardzo miło. I mam nadzieję, do zobaczenia w tym 2021 roku nad wodą. Trzymajcie się i połamania kija. Do zobaczenia, hej!